Ja myślę, że musimy się przygotować na wiele zmian, bo dzisiaj edukacja jest jednym z tych obszarów życia, który w zasadzie najmniej podlega czy ulega cyfryzacji. I są oczywiste elementy, jak szkolenia nauczycieli, jak chociażby szerokopasmowy dostęp do internetu w szkołach. Ale ja myślę, że taka największa i najtrudniejsza zmiana powinna się odbyć w naszych głowach, w naszej mentalności, żebyśmy po pierwsze powiedzieli sobie, że ta technologia może pomóc, żebyśmy zaczęli jej odważnie w szkołach używać, żebyśmy nie traktowali technologii, internetu jako konkurencji czy zagrożenia dla pozycji nauczyciela czy szkoły w ogóle. I to są takie trudne tematy, które nie dadzą się zmienić zakupem czy nawet prostym szkoleniem. I tu bym upatrywał największych barier. Ale jest jeszcze cała masa innych, takich bardziej prozaicznych, chociażby sprzęt w szkole, chociażby kompetencje nauczycieli, o których tutaj mówiliśmy przed chwilą, ale również takie, że sama branża edukacyjna troszkę broni swojej pozycji papieru, broni tych tradycyjnych metod, bo one się do tej pory biznesowo bardzo dobrze sprawdzały i nie jest specjalnie skłonna migrować w strefę cyfrową, bo mając doświadczenia różnych innych rynków i branży, wiemy, że to się wiąże bardzo również z bolesnymi zmianami finansowymi. Miałem dzisiaj nadzieję przekonać tutaj zebrane osoby, że wszystkie narzędzia, które są potrzebne do rewolucji w edukacji czy w szkole, tak naprawdę są dostępne. One są na wyciągnięcie ręki, zaczynając od sprzętu, telefonów, smartfonów, które są w kieszeniach uczniów, poprzez treści, poprzez platformy, metody i pewne badania, które już pokazują, jak z tych technologii korzystać. I to była jakby jeden, jeden przekaz, czy jedna próba przekonania tutaj zgromadzonych osób, żeby uwierzyli w to i rzeczywiście spróbowali tych, dawałem różne przykłady rozwiązań gotowych na wyciągnięcie ręki, darmowych często. Z drugiej strony zaś mówiłem o tym, że są pewne konieczne warunki, które muszą się spełnić, aby rzeczywiście ta technologia do szkoły wkroczyła w pełnym wymiarze, a, a to wymaga współdziałania bardzo wielu graczy, czy takich, powiedziałbym, uczestników edukacji, bo to nie jest tylko szkoła, to jest również ministerstwo, to są również rodzice, to są nauczyciele. Chyba najmniej atencji i namawiania wymagają sami uczniowie, bo oni de facto czekają na tą zmianę. Ja myślę, że inicjatywa taka jak Digital University jest jedną z wielu, ale ja cenię sobie każde najmniejsza. Digital University jest ciekawym pomysłem na to, żeby przekazać, czy propagować, czy jakoś upowszechniać wiedzę na temat różnych aspektów nowych technologii, cyfryzacji, cyfrowych technik czy technologii. Akurat tak szczęśliwie się stało, że dzisiaj rozmawiamy o edukacji, a tam to upowszechnianie i pro-, proponowanie czy propagowanie tego typu, typu idei jest naprawdę bardzo potrzebne.
Super. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
<laughs>